Mile Państwo, spotykamy się w dosyć nietypowym odcinku, którym jest na tym kanale. Bo zresztą, kurde, jak zwykle do wody musiałem wpaść, bo ten, no. Zanim dzień się skończy w Minecraft, bo już zachodzi słońce, chciałem szybko zrobić do was taką informację. No i po prostu z czego mnie nie było na YouTubie. Jak widzicie, od jakiegoś czasu nie puszczałem w ogóle content na moim YouTubie. No już chwilę temu w sumie. Po prostu od YouTube'a musiałem zrobić dużo, dużo. Muszę, musiałem po prostu zrobić sobie przerwę. I tyle. To jest po prostu ten yy, wyjaśnienie, co nie? Chciałem zrobić przerwę od tej, na jakiś czas, bo potrzebowałem tej przerwy. No i wracam do YouTube'a. No, dosłownie po świętach, yy, po świętach, jak to nagrywam, więc no, mam nadzieję, że też yy, wam się spodoba, bo doszły do nas kilka nowych yy, rzeczy, które będą teraz pojawiać się na kanale. Jeżeli widzicie w prawym dolnym rogu, widzicie, mamy swojego awatara, którego gada. No, taka małpa, która będzie tak się gadała. Niektórzy mogą widzieć takich youtuberów, którzy też używają coś takiego, też chciałem coś takiego zastosować i mamy teraz pod nasz kanał będziemy się zastosować jako małpa w tako, takim garniturze, którym nawet jestem w Minecraft na skinie. No, jakoś tak to wyszło. Po prostu, po prostu chciałem to być. Też miałem to w planach wcześniej w kanale, chociażby nawet wam o tym nie mówiąc. Yy, na następny odcinek możecie się spodziewać yy, albo kontynuację serii sto dni na wyspie, albo po prostu yy, jakiś fajny inny odcinek, który też będzie dosyć ciekawy, ale też powiem wam szczerze z Minecrafta, więc yy, kto nowy tutaj ogląda teraz odcinek yy, z, z mojego powrotu na YouTubie, yy, zasubskrybuj, yy, mój drogi widzu, bo wtedy byś yy, obejrzał sobie ten, nie wiem kiedy, ale teraz będę chciał troszeczkę dużo tych odcinków postować, więc no, przy takim zachodzie słońca tylko chcę wam powiedzieć, że powracam na, na, na YouTube i powiedzieć wam, że o moich zmianach, które właśnie teraz doszły, a ja was się żegnam, żegnam przy tym pięknym zachodzie słońca, który jest teraz Minecraft. I też jedną y, szybką uważ-, y, chcę wam powiedzieć, że, że nie zawsze będzie mi się pojawiać ten awatar, który tam ma-, macie w prawym dolnym rogu, więc taką rzecz, którą muszę wam powiedzieć. Dobra, ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!